pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Polacy wybiorą nowego prezydenta. W rywalizacji o najwyższy urząd w państwie pozostało dwóch głównych kandydatów: Rafał Trzaskowski oraz Karol Nawrocki. Sondaż Opinia dwadzieścia cztery dla T V N dwadzieścia cztery. Rafał Trzaskowski czterdzieści siedem przecinek cztery procent, Karol Nawrocki czterdzieści sześć przecinek trzy procent. Badanie IBRiS dla Onetu. Rafał Trzaskowski czterdzieści siedem przecinek siedem procent, Karol Nawrocki czterdzieści sześć procent. Sondaż Ipsos dla OKO press. Rafał Trzaskowski czterdzieści osiem procent, Karol Nawrocki czterdzieści siedem procent. C B O S także wskazuje na przewagę Rafała Trzaskowskiego pięćdziesiąt przecinek trzy procent do czterdziestu dziewięciu przecinek siedem procent dla Karola Nawrockiego. Jedyny sondaż dający prowadzenie Karolowi Nawrockiemu przyznaje mu pięćdziesiąt przecinek sześćdziesiąt trzy procent poparcia. Elektorat Sławomira Mentzena jest podzielony. To właśnie głosy jego zwolenników mogą przechylić szalę zwycięstwa. Rafał Trzaskowski cieszy się większym poparciem w dużych miastach, podczas gdy Karol Nawrocki utrzymuje przewagę na wschodzie kraju i wśród starszych wyborców. Wszystko rozstrzygnie się pierwszego czerwca. Kluczowa okaże się frekwencja wyborcza. Subskrybujcie PoIeTV. Tu polityka jest przedstawiana konkretnie i bez zbędnej otoczki.